Cześć wszystkim. Cześć wszystkim. Witam Was na dzisiejszej recenzji Triumpha Tigera 800 w wersji modelowej XCA, czyli wersja offroadowa na szprychowych kołach. 21 cali jest z przodu, 18 mamy z tyłu. Jest to wersja taka typowo przeprawowa, dobrze wyposażona. W sumie to jest maksymalna wersja tego motocykla. Zaraz Wam tutaj opowiem, co mamy, bo jak sami widzicie, na pierwszy rzut oka jest akcesoryjna szyba. Jest to Puiga z delikatnym deflektorkiem. Są także gmole z firmy, to jest chyba SW Motech Outback. Tak jest on wyposażony, te seryjne zostały ściągnięte. Jest on w sumie przystosowany maksymalnie na wyprawy, które ja sobie uskuteczniam. I co dalej? Dalej motocykl ma stelaże pod kufry. Są to stelaże pod oryginalne kufry Triumpha. Takie oczywiście kuferki mam w zestawie. No i tak się w sumie zastanawiam, w jaki sposób nagrać tą recenzję, co będzie najlepsze, bo ja jestem jakby pierwotnie wywodzę się z motocykli takich typowych enduro, cross country, hard enduro, dwusuwy, czterosuwy, KTM-y, gazgazy i tak dalej. No i w pewnym momencie postanowiłem, że przesiądę się na motocykle typowo turystyczne. Najpierw miałem Tigera 800, takiego zwykłego na odlewanych aluminiowych kołach. Później nie pokochałem go, mówię od razu, bardzo go nawet nie lubiłem. Nie umiałem jeździć takiego typu motocyklem, a poza tym miałem 1,86 m wzrostu i ta wersja była obniżona, o czym ja nie wiedziałem, bo byłem jeszcze laikiem w takich motocyklach turystyczno-szosowych. Następnie go po roku sprzedałem, kupiłem GS-a 800 Adventure'a i można powiedzieć, że to był świetny motocykl. Przejeździłem nim kupę kilometrów, dojechałem nawet nim w zeszłym roku do Nicei, do Francji przez 5 państw. Mieliśmy taką wyprawę dwutygodniową, świetnie się spisał. Mogę go w sumie teraz tak zestawić trochę z tym Triumfem, ponieważ GS-a sprzedałem na jesień 22 roku. No i na wiosnę 23 roku już nie mogłem wytrzymać i mówię, dobra, muszę mieć jakiś motocykl. I tak padło na tego Tigera. Nawet ciekawa jest taka historia, że mój GS był w tak świetnym stanie, że zadzwoniłem do człowieka, któremu go sprzedałem na jesień, czy nie chce mi go na wiosnę odsprzedać, <laughs> ale powiedział, że jeszcze nim nic nie pojeździł, no i nie ma takiej opcji, żeby go sprzedał, bo przez całą zimę stał, no bez sensu, że go kupił, a ja na wiosnę chcę znowu od niego go odkupić. No i tak szukałem, szukałem, zastanawiałem się bardzo długo w ogóle, jaki motocykl kupić. Testowałem i KTM-y, i nowego Tigera 900 Rally Pro i testowałem Afrykę, testowałem Ducati Multistradę, GS-a 850 Adventure'a, GS-a dużego. No i zmagałem się z takimi jakby zagwozdkami, czy kupić praktycznie nowy motocykl, taki jak GS 850 Adventure, wywalić na niego 60-70 tysięcy, już taki full wyposażony, czy może kupić nowego Tigera Rally Pro za około 80 tysięcy, przystosowanego do jazdy już z ubezpieczeniem, z kuframi, czy może kupić coś starszego typu 3, 4, 5 lat, taki jak ten motocykl, full wyposażony za kwotę około 50 tysięcy. No i tak podszedłem do tego przez to, że ja zmieniam motocykle w sumie co roku, już to taki się tu u mnie rytuał stał, stwierdziłem, że bez sensu jest totalnie kupić nowy motocykl z salonu, zapłacić maksymalnie duże ubezpieczenie od wszystkiego, żeby go nie ukradli, żeby jak go ukradną, to oczywiście, żeby ubezpieczyciel wypłacił jakieś tam maksymalne kwoty od kolizji, no maksymalne ubezpieczenie, które tam wychodziło prawie 7 tysięcy, więc stwierdziłem, że to nie ma sensu. GS-a 850 Adventure'a testowałem, takiego mieli w Warszawie, dwulatka, ale kosztował prawie tyle co nowy, więc też odpuściłem. No i tak mi się trafił ten motocykl. A, w ogóle moim faworytem była Afryka, ale przez to, że ja jeżdżę ze swoją żoną, zrobiliśmy przymiarkę i to jest coś, na co uważam, że mało kto w dzisiejszych czasach na polskim YouTubie na co zwraca uwagę, ale zwróćcie na to uwagę, że jak zamocujecie tutaj kufer, wyobraźcie sobie, że tu jest taka skrzynka i rozłożycie stopkę pasażera, to ten kufer jest przykładowo dotąd w tym motocyklu. Jak wasz pasażer postawi stopę, to ledwo co mu pięta sięga tutaj, a przód wystaje stopy tutaj, czyli jak ma tą odległość kufra bardzo blisko stopki, to oznacza, że nie jest tak do końca komfortowo i to myśmy mieli właśnie w Afryce, żona moja nie umiała się dobrze podeprzeć, na przykład jak ja hamuję, to że ona nie mogła się zaprzeć dobrze tymi stopami, bo ona miała je, tu już miała piętę, więc nie było takiego dobrego punktu podparcia. No i na tej podstawie odrzuciliśmy Afrykę. No i tak pojawił się na OLX-ie ten motocykl. Szybko przedzwoniłem, umówiłem się, polski salon, bezwypadkowy, 17 rok, serwisowany Vaso, 20 tysięcy obecnie przebiegu, ja go kupowałem, miał 16 tysięcy od jedynego polskiego właściciela, więc cena była, jak się domyślacie, dość wygórowana za taki stan, bo on też jest full wyposażony i Szybkie negocjacje. Miałem też pewną kwotę odłożoną na motocykl. Właściciel przystał na moją propozycję i tego samego dnia odjechałem motocyklem. Kupiłem go nawet bez jazdy testowej, ale było widać, że to jest sprzęt zadbany. No i na 20 tysięcy zrobiłem mu serwis, zrobiłem mu zawory, tak jak pokazuje to instrukcja użytkowania tego motocykla, że na 20 tysięcy trzeba przejrzeć zawory. Oczywiście wszystko było w nominale, w normie, ale profilaktycznie zostało wymienione. Wiadomo, oleje, filtry, to poszło od razu. Zostały także sprawdzone płyn chłodniczy oraz płyn hamulcowy, ale nie było potrzeby ich wymieniania. No i jestem posiadaczem takiego Tigera. Co lubię w tym motocyklu, a z drugiej strony też <laughs> można powiedzieć, że to, co lubię, tak naprawdę bardzo nie lubię. Jak jeździ się nim dynamicznie, o, pojechał GS. Jak jeździ się nim dynamicznie, to ten silnik jest świetny. On lubi wysokie obroty, naprawdę można go kręcić, pięknie brzmi. Tu jest akcesoryjny wydech Leo Vince, więc bardzo fajnie to gada. Ale z drugiej strony, jak jeździmy powoli, tak typowo turystycznie, rekreacyjnie, to ten silnik się dusi, tak dławi, przerywa. On bardzo nie lubi takich obrotów do 3-4 tysięcy, ponieważ jest taki, że poszarpuje. I to jest akurat znany problem w Tigerach, że to są silniki wysokoobrotowe. Tutaj jest przez to, że sonda lambda odcina mu tam paliwo w pewnych zakresach, to tak się dzieje, ale już nie wchodząc w szczegóły, jak da się mu powyżej 4, 5, 6, 7 tysięcy ma obrotów, pięknie brzmi, pięknie jedzie, no ale nie zawsze się tak jeździ z takimi obrotami na co dzień, po prostu się nawet nie da tak jeździć. Gdybyśmy jeździli tak po mieście, to po prostu ta jazda to była taka też dynamiczna, taka szarpanina, jedynka, dwójka, obroty i by się nie dało po prostu w taki sposób jechać, więc można powiedzieć, że uwielbiam ten silnik, ale z drugiej strony bardzo go nie lubię przez to, że przy niskich obrotach nie do końca się da tym tak spokojnie jeździć. Kolejna rzecz, która jest bardzo taka, można powiedzieć, na plus, to jest szyba akcesoryjna. Oryginalna szyba Triumpha to jest mniej więcej do takiej wysokości, do 2/3 tej, i ona jest tak mocno pochylona do kierowcy i ona nie do końca chroni przed wiatrem. Tutaj została wymieniona na taką Puiga z deflektorkiem. Bardzo fajnie to wygląda.
No dobra, a teraz Wam pokażę kilka detali z bliska, jak ten motocykl wygląda. Ja go nie myłem, po prostu on taki, jaki jest w tym momencie, taki jest na tych filmach. Ja nim jeżdżę na co dzień, on jest w ciągłym użytkowaniu. Ja przez 2 miesiące zrobiłem na nim w tym momencie już 5000 km, więc no po prostu motocykl jest w ciągłej eksploatacji. Biorę kamerkę ze sobą i pokazuję Wam kilka detali, później go odpalę. Dobra, zacznijmy od kokpitu. Tutaj jeszcze w tym modelu, bo to jest 17 rok, 18 pierwsza rejestracja, to jest ostatni wypust wersji XCA z klasycznymi zegarami. To są takie zegary, no, po prawej jest klasyczny obrotomierz, kilka takich diod, kontrolek. Po lewej jest ciekłokrystaliczny wyświetlacz, który wygląda w taki sposób. Motocykl obecnie ma 21 300 równo kilometrów. <sighs> Wiadomo, ABS, to wszystko się świeci, dopóki się nie przejedzie kilku metrów, to później znika. Dobra, co my tutaj mamy na pokładzie? Zobaczcie sobie. Zacznijmy z tej pozycji. Światła, przełącznik. Tak standardowo jeździmy, to są światła do jazdy, one się nazywają mijania. Tutaj przełączamy je na światła długie. Następnie mamy joystick do komputera pokładowego z informacjami, po prostu tutaj sobie przełączamy przód, tył. Dodatkowo jest jeszcze taki jeden przycisk z I. Jak go wciskamy, zaraz Wam w sumie to pokażę, jak to wygląda. I teraz mamy tak. Teraz klikam tym joystickiem, to nam się wyświetlają takie podstawowe parametry, ile jest jeszcze na zasięgu paliwa, jaka jest temperatura, przebieg. No i później sobie możemy tym przyciskiem i wchodzić w dalsze funkcje, jakieś tripy mieć i następnie mogę Wam pokazać, jak wyszło średnie spalanie z odcinka 2958 km, 40 prawie 2 godziny przejechane ten odcinek, 5 litrów, więc motocykl nie pali dużo. Ja też to weryfikowałem mniej więcej z dolewkami do zbiornika, więc to się wszystko pokrywa. Więc jest to naprawdę bardzo dobry wynik jak na 3 cylindry 800 i 95 koni. Ok, wiadomo, klakson, kierunkowskazy to jest standard. Co ma z opcji? Halogeny oraz grzane manetki. Grzanych manetek nie trzeba omawiać, są tu dwa tryby. Jeden się świeci na pomarańczowo słabszy, na czerwono się świeci mocniejszy. Jeżeli chodzi o halogeny, no nie wiem, czy mi się je tak uda odpalić, ale chyba tak. Są odpalone.
W taki sposób to wygląda od frontu. Trzeba podkreślić, że naprawdę one świecą dość mocno, jak się jedzie za kimś, bo jeszcze na dołkach to wszystko podskakuje, więc ten efekt jest taki dość mocno spotęgowany. Dobra. Po prawej stronie grzana kanapa, także dwa tryby. Pomarańczowy słabszy, czerwony mocniejszy. Grzana kanapa jest dla kierowcy oraz dla pasażera. Tutaj macie to zaznaczone, kierowca, pasażer. Motocykl jest wyposażony w tempomat. On się tam chyba aktywuje, z tego co pamiętam, od minimum 40 na godzinę, ale nie jestem pewien. No, światła awaryjne oraz rozrusznik. Tak to wygląda. Sprzęgło jest na linkę, jest to klasyczne rozwiązanie. Z minusów we wszystkich w sumie to jest Triumphach, przynajmniej Tigerach i to na tych 900-kach, Rally, Rally Pro i tak dalej. Ta klamka naprawdę tak lata. Jedziecie po dołach jakiś czy coś, to cały czas jest góra, dół, góra, dół. Trochę jest to irytujące. Co jest jeszcze wymienione? Mamy wymienione akcesoryjne handbary. To są bark boostersy. Tak sobie założyłem z takim wzmacnianym rdzeniem, przez to, że miałem takie zapędy trochę offroadowe. Cześć wszystkim, nagrywam dzisiaj dla Was brakującą część filmu. Kamil z tej strony. Siedzę za sterami Tigera 800 w wersji XCA, czyli najbogatsza wersja. No i mam plan taki na dzisiaj, żeby Wam dokończyć część filmu, którą nagrałem pierwsze, takie to było omówienie. A teraz postaram się Wam nagrać część taką pod tytułem wrażenia z jazdy. To pierwsze kilka słów to będzie o samym motocyklu. Jest to Triumph Tiger 800 wersja XCA. Wersja XCA charakteryzuje się tym, że ma halogeny, podgrzewane manetki, podgrzewane siedzenia oraz tempomat. Ma dodatkowo płytę pod silnikiem oryginalną Triumpha oraz centralną stopkę. Wersja XC i XCX tego nie miały. Oczywiście jest to też wersja na szprychowych kołach. Produkcja 2018 rok. Pierwsza rejestracja 18. Jestem drugim właścicielem tego motocykla. Kupiony w tym roku na wiosnę. Przejechałem nim obecnie prawie 6000 km już, bo cały czas nim jeżdżę. W sumie w 3 miesiące, no to nie wiem, czy dużo, czy nie dużo, sami sobie ocencie. Obecnie motocykl ma całkowicie najechane 21 tysięcy z groszem, ale to jest tyle, jeżeli chodzi o takie omówienie ogólnych spraw. To teraz skupmy się na samym motocyklu.
Jest to silnik trzycylindrowy, czy są to trzy cylindry w rzędzie. W sumie jak to w Triumphie. Super jednostka, bardzo fajnie się tym jeździ, ale jest to, nie ma co ukrywać, motocykl, który lubi wysokie obroty. Tym motocyklem przyjemnie się jeździ powyżej 5000 obrotów, w sumie 4-5 tysięcy obrotów w górę, poniżej on się dławi. Ja teraz sobie jadę na piąteczce 4000 obrotów. Jakbym tak dłużej pojechał, to motocyklem zaczyna szarpać, staje się taki narwisty, trzeba po prostu zredukować bieg w dół i wtedy jest zdecydowanie lepiej, jest zdecydowanie lepsza kultura pracy. Silnik też się nie męczy, nie szarpie nim, więc dla mnie jest to super jednostka. Ja też wspominałem Wam w pierwszej części, że przesiadłem się z GS-a 800 Adventure'a. W sumie nie powiedziałem, dlaczego cały czas mam te mniejsze pojemności, te Adventure'y o mniejszych pojemnościach. Ano wybór jest prosty, że chciałbym jeszcze trochę potestować, zanim przejdę na coś dużego, a te mi w zupełności wystarczają, ale one mają zdecydowanie lepsze takie parametry dla mnie pod względem szosa versus troszkę terenu. Naprawdę te mniejsze pojemności górują. O, ale idzie. Oczywiście tu jestem już poza terenem zabudowanym, więc można sobie tak troszkę odkręcić, ale też bez przesady, bo droga kręta. No i stąd jest wybór tych cały czas mniejszych pojemności. Ja jestem po prostu ich fanem, nie widzę dużego sensu w tych wielkich krowach. Oczywiście nie ukrywam, że pewnie z biegiem czasu też się na nie przesiądę, ale na tą chwilę ja nie jeżdżę tym motocyklem dlatego, że nie wiem, jest moc mnie przerasta, czy jakikolwiek z takich parametrów, nie wiem, moc, czy szybkość, to w ogóle w tych motocyklach nie o to chodzi. Mi po prostu te mniejsze sprawiają więcej frajdy, a tej mocy mało kto wykorzystuje w pełnym zakresie. Wiadomo, jakiś tam duży GS, czy duży KTM, czy Ducati byłoby fajne na jakąś trasę daleką w dwie osoby, ale tym, uwierzcie mi, też spokojnie można objechać te wielkie krowy. To nie maszyna, tylko rider jest odpowiedzialny za to, jak sprzęt jedzie. No. Jest oczywiście też kilka takich mankamentów, które mi się nie podobają w tym Triumphie i nie ma co ukrywać. Wspomniałem wam trochę o tych obrotach, że lubię ten silnik, ale przy takiej jeździe miejskiej, jak się czasami gdzieś wjedzie do miasta, no to No to on naprawdę męczy się tam, męczy się, ten silnik się grzeje. No też ma ten silnik to do tego, że rzeczywiście, jak sobie możecie nawet poczytać na jakichś forach, czy pooglądać filmiki, one się grzeją, te silniki, naprawdę w tyłek przy upałach rzędu 30 stopni jest to mocno odczuwalne i naprawdę to no parzy wręcz. Jak się jedzie, to może tego nie czuć tak mocno, ale jak się tylko stanie gdzieś na światłach, czy gdzieś na chwilę, to czuć, jak to ciepło po prostu bije. A tak poza tym świetna jednostka, naprawdę świetna. Na plus jest ta szyba też akcesoryjna, ta oryginalna jest za niska, zbyt taka pochyła do mnie. Przy moim wzroście 1,86 m oraz jak ja używam kasku z daszkiem takiego adventure'owego, to bardzo rzuca głową, więc nie jest to przyjemne, stąd wybór na akcesoryjną szybę padł plus deflektorek. W zupełności to wystarcza, chroni przed wiatrem, przed jakimś deszczem. Nie ma tutaj co nawet gadać, różnica jest ogromna. Jeden minus jest tej szyby taki, że ona na tych uchwytach, przez to, że jest duża, jest też taka trochę, kurczę, wiotka i gdzieś tam na wietrze ją buja, nie? Ale jest to do przeżycia, wiadomo. No teraz sobie jadę na 3,5 tysiąca obrotów i ten silnik tak no jedzie, bo jedzie, ale on tego nie lubi. Ale nagrywam wam filmik, więc też chcę sobie po prostu pojechać spokojnie, bo jestem skoncentrowany w pewnym stopniu na nagrywaniu. No, więc tak kilka słów o Triumfie. Czy bym go kupił raz jeszcze? Jakbym na przykład zestawił go z 900, gdyby nie jakieś tam sprawy prywatne związane też z funduszami, no to pewnie bym kupił nowszego, nawet miałem go już zaliczkowanego, ale przez finanse się nie udało tamtego zrobić. Podobno ta 900, ja nią nie jeździłem, bo ja jestem z Wrocławia, bardzo ciężko jest dostać tą 900, przynajmniej było w okresie tam kwiecień, maj we Wrocławiu na testy i nie miałem przyjemności jeździć tym motocyklem, ale jak czytam jakieś fora, grupy na Facebookach, to wszyscy sobie bardzo chwalą, ale to nie o to chodzi. Kupiłbym taki sprzęt, wydałbym za niego 80 prawie tysięcy z kuframi. No i co, jak ja zmieniam motocykle co roku, to znając życie bym go sprzedał, bo mi się znudził i byłbym pewnie dużo stratny, a na tym stawiam, że dużo nie stracę, bo naprawdę kupiłem go nie tanio, ale też nie jakoś strasznie drogo, żeby odnotował jakąś dużą stratę.
Co wam mogę powiedzieć? To jest jeszcze też ta wersja XCA, ale ostatni wypust z tym wyświetlaczem takim analogowym i ciekłokrystalicznym. No wiadomo, fajnie byłoby mieć jakiś tam TFT wyświetlacz, ale uwierzcie mi, ten też jest super czytelny, można sobie bez problemu z nim poradzić. Nawet przyznam się, że go gdzieś tam polubiłem. Jedyną rzeczą, która jest taka trochę denerwująca, to jest zmiana tych trybów jazdy. Na tą chwilę jadę, nie wiem, czy to będzie widać, tu jest tryb road. Jadę na trybie road z włączonym ABS-em, kontrolą trakcji, taki czysto drogowy. Ten motocykl ma trzy tryby w sumie. Drogowy, tryb enduro oraz tryb taki użytkownika, że sobie może spersonalizować to pod siebie. Ale przy wyłączanie tego ABS-u, on jest tylko wyłączony na tylne koło, przednie jest zawsze aktywne. Tutaj jest trochę takie upierdliwe i po każdym, wiadomo, zgaszeniu motocykla wszystko wraca do ustawień fabrycznych. O, jedziemy sobie ze stałą prędkością teraz, no i czuć, że ten silnik tak faluje, poszarpuje. Motocykl jest oczywiście też po serwisie, żebyście sobie nie pomyśleli, że to jest jakiś problem, nie wiem, z zaworami, z przepustnicami. Po prostu te modele tak mają i albo się to lubi, albo się tego nienawidzi. Tak to w skrócie wygląda. Też zacząłem się trochę na tym YouTubie uzewnętrzniać, więc może opowiem wam, jaki mam plan i zobaczymy, czy go się uda zrealizować z biegiem czasu. Już postanowiłem sobie to w zeszłym roku, że będę testował różne motocykle Adventure. No i nie ma co gadać, przetestowałem i Tenerkę, i Multistradę przetestowałem, i dużego GS-a przetestowałem, i Suzuki V-Stroma, co tam jeszcze przetestowałem? KTM-a przetestowałem, tego dużego 1290. No i w tym roku sobie pomyślałem, kurczę, no fajnie przetestowałem, ale no nikt tego nie widział, nikt o tym nie wie, jakie są moje odczucia, a uważam, że mam trochę wiedzy, żeby się podzielić tym, bo tymi motocyklami naprawdę jeżdżę i to całkiem, całkiem sporo i przejeździłem nimi kupę, kupę lat. Więc kupiłem sobie zestaw do nagrywania DJI Osmo Action trójka.